Bardzo serdecznie w porannej motywacji. Z tej strony Aleksandra Led z najlepszych kursów angielskiego. Poranne motywacje, słuchajcie, to są takie audycje motywująco, inspirujące, które zazwyczaj odbywają się w naszym płatnym klubie All Inclusive w pełnej wersji, ale wy macie dostęp do tych porannych motywacji z tego względu, że mamy teraz drzwi otwarte jeszcze przez dni kilka. Słuchajcie, główną bohaterką dzisiejszej porannej motywacji będzie koza. Ewentualnie bohaterem drugiego planu będzie roślinka doniczkowa, która okazała się być niedoniczkową. I słuchajcie, jak wygrać z jesienną przymułą, o tym będzie dzisiaj, to od kozy się dowiemy. Ponieważ są pewne rzeczy, które i ta roślinka, i koza, że tak powiem, wie, a ty nie. Dzisiaj temat taki, widzicie, ten jest i szalik, jest i ciepła bluza, zimno. Dzisiaj pierwszy taki naprawdę porządnie chłodny dzień, bardzo chłodny poranek i potrafi wiele osób w tym czasie takim, kiedy kończą się już wakacje, kończy się lato, kończy się ciepła pogoda, już zaczyna się robić tak pochmurnie i przymulnie, to też wiele osób potrafi w tym czasie mieć dużo bardziej obniżoną energię, dużo mniej siły, mniej ochoty do tego, żeby różne rzeczy robić, więcej chce nam się spać, często rano nie możemy wstać. Co więcej, tracimy często motywację do robienia różnych rzeczy. Bardzo często no po prostu człowiekowi się po prostu nie chce. Po prostu się człowiekowi nie chce. I słuchajcie, jakie jest na to rozwiązanie? Ano jest. Ale zanim do niego przejdziemy, to chciałabym, żebyśmy wszyscy razem w jednym tempie teraz wykorzystali tę okazję, żeby życzyć naszej Ani Zaburko wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Ponieważ Ania, która tutaj razem ze mną prowadzi najlepsze kursy angielskiego, ma dzisiaj urodzinki. Więc Ania, wszystkiego najlepszego dla Ciebie. Dziękujemy, że jesteś. Wszystkich cudowności dla Ciebie. Co by Ci nigdy sił nie zabrakło do tego moich wspaniałych pomysłów, które mam 50 na minutę. Ania, żebyś po prostu kobieto całe życie była taka autentyczna, jaka jesteś, taka prawdziwa, taka pełna emocji, taka wrażliwa i taka prawdziwa. Wiesz? Tego Ci życzę. Nie musisz być zawsze uśmiechnięta. Po prostu bądź sobą i wiesz, i to myślę, że to już jest naprawdę, naprawdę, słuchaj, piękne. Piękniej, piękniej nie będzie.
Co z tą kozą? No właśnie. Koza się tutaj do życzeń przychyla. Odwiedziłam ostatnio taką moją koleżankę i ona prowadzi rancho, taką farmę. Tam ma przeróżne zwierzęta, między innymi kozy ma. A ma, wiecie, kury, konie, o tam wszelakie. No i z tymi kozami. Ona ostatnio zaczęła, już tak chciałaby bardziej zaprosić, to jest wszystko na jej, słuchajcie, potrzeby. Ona teraz chciałaby zacząć zapraszać wycieczki szkolne tam i rozkręcić, słuchajcie, bardziej sprzedaż serów kozich. I ja oczywiście tutaj umysł mój biznesowy się włącza od razu. Mówię, dobra, musimy policzyć konkretnie, ile tych serów mogłabyś wyprodukować. Może zrobimy sery na abonament, że można byłoby dowozić te sery do ludzi, którzy się zapisali na taki ser, na takie mleko kozie. I ona mówi, wiesz, to będzie bardzo ciężko policzyć z tego względu, że no, z tymi kozami to jest tak, że one są dość cykliczne. W sensie, że teraz jest jesień, więc teraz teraz jest czas na to, żeby już niedługo, żeby zacząć je osuszać. Ja mówię, co to znaczy, że osuszać kozy? No w sensie, że trzeba, żeby one przestały produkować mleko. Czyli trzeba przestać je doić, trzeba je osuszyć, tak żeby one mogły zajść w ciążę, żeby mogły urodzić małe koźlątka znowu za kilka miesięcy na wiosnę. Potem te koźlątka muszą być odkarmione, a potem można, słuchaj, to mleko od tych kóz. I wtedy one są najbardziej produktywne i najwięcej tego mleka jest i potem stopniowo coraz mniej, coraz mniej, coraz mniej. I potem znowu będzie osuszanie, czyli zero mleka, dużo, tak jakby ten okres takiego przestoju, takiego spokoju. No i dopiero znowu. I ona do mnie powiedziała coś takiego, co mi bardzo dało do myślenia. Ona odczepy to tak, ona mówi, ty popatrz, to nie jest ciekawe, że zwierzęta wiedzą o tym, że trzeba odpocząć, że musi być taki czas przestoju odpoczynku, a ludzie jakoś nie potrafią tego zrozumieć. Boom. Kiedy mamy czas takiego przymulenia, takiego spowolnienia, takiego być może trochę przygnębienia, takiego nie jesteśmy tak wydajni, jak chcielibyśmy być, być może coś tam nam się podzieje, może jakieś choróbsko nas dopadnie, to co robimy? <clears throat> Musimy się naprawić! Musimy się naprawić! Musimy się zmedykować, musimy się, słuchajcie, napakować jakimiś, no nie wiem, lekarstwami. Jak ci boli głowa, no to paracetamol musisz wziąć. Jak cię coś przymula, no to tabletkę jakąś, nie wiem, jakiegoś antydepresanta chyba sobie weź. Jak taka jesteś przymulona i nie masz siły, bo powinnaś przecież mieć. To oczywiście nie chodzi o to, żeby nie brać antydepresantów, bo to są lekarstwa, tak jak każde inne dla ludzi. Chodzi o to, żeby umieć też zaakceptować ten fakt, o którym koza wie, a ty nie, że kiedyś trzeba zwolnić.
Że we wszystkim i w naturze, my jesteśmy też częścią tej natury, słuchajcie, jest pewna cykliczność. Czyli są okresy, kiedy w naturze jest dużo energii, gorąco, a jest praży, ciepło, gorąco, a potem jest czas przejścia w taką hibernację w czas tej zimy, kiedy nie jest gorąco, słońce daleko, jakoś cała natura kładzie się do snu, się wycisza. Czy to byłoby możliwe, żebyśmy my też świadomie się wyciszyli? Czy byłoby to możliwe, żebyśmy to przyjęli jako coś naturalnego, coś takiego zwykłego, że to jest czas, kiedy potrzebujemy trochę przystopować, potrzebujemy trochę zwolnić, być może potrzebujemy bardziej <clears throat> przyjrzeć się sobie, bardziej skierować ten tak jakby radar na wewnątrz, zobaczyć, co tam się u nas dzieje, a jak ja się czuję, a jak ja się mam, zaopiekować się sobą bardziej, dać sobie troszkę więcej czasu na różne rzeczy, dać sobie więcej miłości, dać sobie więcej uwagi, bardziej się o siebie zatroszczyć. Czy to jest możliwe, żeby tak to zrobić? Ktoś pisze, takie czasy teraz wymagają od nas produktywności. Boże, Ania, dostałaś tyle komentarzy, a ja nie włączyłam czatu tutaj, więc zaraz będę je wszystkie pokazywać po kolei. Teraz takie czasy wymagają od nas produktywności cały rok. Tak, być może, że tak jest, że w pracy musisz być 8 godzin dziennie przez cały rok. Ale to, co się dzieje po tej pracy, zależy od ciebie. To ty tu rządzisz. To ty tu zarządzasz. To ty decydujesz, czy na przykład po tej pracy, gdzie te 8 godzin trzeba odpracować, czy na przykład po tej pracy pójdziesz odpucować cały dom, no przecież okna muszą być umyte, to musi być zrobione, tamto musi być zrobione, tej koleżance trzeba pomóc, tamtej koleżance trzeba pomóc, temu trzeba zrobić, tamtemu trzeba zrobić. Czy być może stwierdzisz, ponieważ zauważam w sobie spadek tej energii, to ja teraz pójdę na przykład na spacer, albo ja pójdę się zaopiekować sobą tak, jak się mną opiekuję, być może pójdę spać. Być może zrobię taką rebelię, że jeżeli mam taką potrzebę, to będę codziennie przez 15 minut dziennie sobie ucinać drzemkę, a może nawet przez pół godziny, po prostu pójdę spać. Czy ty sobie możesz na to pozwolić? Czy ty jesteś w stanie sobie sam to dać? I chciałabym was poinformować, że to nie jest opcjonalne. Że to nie jest opcjonalne. Ty możesz tak pchać i pędzić cały czas do przodu i cały czas na pełnej piździe. Można, ale przyjdzie ci za to zapłacić.
I pytanie jest, kiedy ty zwolnisz? Czy ty zwolnisz wtedy, kiedy ty zarządzasz tym zwolnieniem? Kiedy ty decydujesz, że okej, zauważam u siebie taki spadek energii, więc ja teraz się sobą zaopiekuję i teraz sobie więcej dam uwagi. W tym czasie, kiedy który jest mi dostępny poza tymi 8 godzinami w pracy, czy nawet 10, czy 12 nawet, nie? Że na przykład w czasie postaram się nie brać nadgodzin, albo jeżeli to jest możliwe, no nie? Albo powiem wam za chwilę jeszcze, co u nas się podziało też ostatnio. Bo jeżeli ty możesz tym zarządzić, ty możesz zarządzić taką specjalną opieką nad sobą, ty możesz zarządzić, albo po prostu potem to, no to nie chcę tutaj, wiecie, was tutaj wystraszać i odstraszać, ale się twój organizm, on w końcu się weźmie i wypali. Jeżeli ty mu nie dasz możliwości tego wyciszenia się, tego zaopiekowania się nim, tej ekstra miłości, kiedy on tego potrzebuje, to potem to wszystko, słuchajcie, to jedziesz na zapożyczonej energii i kiedyś ta zapożyczona energia się skończy i przyjdzie ci za to zapłacić, tylko wtedy już nie będzie, tak jakby to pod twoją kontrolą, tylko to będzie wtedy będzie rządzić tym ktoś inny, kto? Twoje ciało, które się po prostu weźmie i rozsypie i wysypie i powie koniec, dłużej już nie dam rady. Co wam chciałam powiedzieć jeszcze fajnego? Ostatnio psycholog dziecięcy zarządził, ponieważ okazało się, nie wiem, czy wam kiedyś mówiłam, że jestem osobą o wysokiej wrażliwości. I to nie znaczy, że jak jest coś wzruszającego, to płaczę, tylko że po prostu jestem sensorycznie bardzo tak jakby wrażliwa. To znaczy, że na przykład wczoraj miałam zapaloną lampę tutaj studyjną przez cały dzień, tak delikatnie tylko, żeby mi było troszkę jaśniej, bo oczywiście nie mogę zwolnić. Ja potrzebuję być też znowu na pełnej parze i po prostu i będę naparzać. I ta lampa była zapalona i ja po prostu już wieczorem nie mogłam patrzeć na oczy, dlatego że miałam oczy po prostu przemęczone i słuchajcie, wzięłam i ja do łóżka się nie położyłam, tylko padłam. Wzięłam prysznic i słuchajcie, tak jak stałam w tym ręczniku, położyłam się na łóżku i usnęłam. Obudziłam się w środku nocy, przebrałam się w piżamy, ubrałam je tył do przodu i poszłam spać, bo mój organizm już mnie nie pytał, ty, może byśmy poszli spać. A on po prostu wziął się i się wyłączył i koniec. No nie będzie. I po prostu, słuchajcie, rano spuchnięte oczy, nie? Właśnie od tego światła. No i co wam chciałam powiedzieć? Moje dzieci też są wysoko wrażliwe. U dzieciaków to się nazywa zaburzenie integracji sensorycznej. Wszystkie moje dzieci to mają i ja też. I właśnie to się tym objawia, wrażliwość na dźwięki, że dźwięki są odczuwane fizycznie, że ci na przykład ktoś coś piszczy, a ciebie to boli.
Przewrażliwienie na dotyk, na zapachy i na bodźce wizualne. I psycholog dziecięcy zarządził, że potrzebujemy 15 minut minimum na łonie natury spędzić. Minimum 15. Dlatego, że to nam pomaga regulować się i to pomaga rozładować napięcie fizyczne, które gromadzi się w organizmie ze względu na przebodźcowanie. I słuchajcie, zaczęliśmy chodzić do tego lasu. Dzieci oczywiście nie chciały, ale całą rodziną. I powiem Wam, że różnica w zachowaniu tych dzieci jest przeolbrzymia. One są po prostu, one są spokojne. One wcześniej jakby miały ADHD, autyzm i wszystko chyba naraz. A teraz te dzieci po prostu się wyciszyły, są dużo spokojniejsze i ja też. Czyli tak jakby, no dobra, jestem osobą bardzo zabieganą. Jestem sama z trójką dzieci, słuchajcie, to ja muszę ogarnąć szkołę tych dzieci, pracę swoją, dom, wszystko. Biznes, to jest masa, słuchajcie, obowiązków. Ale ponieważ tak jakby jest to coś, co robimy codziennie już teraz i jest to częścią naszej rutyny, to po prostu to się odbywa i nie chodzimy na spacery, ponieważ dzieci nienawidzą chodzić na spacery. Za to zbudowaliśmy, słuchajcie, szałas w lesie. Tam jest jakieś zwalone drzewo, one ciągle po tym drzewie łażą, tam wymyślają tam, co to jest. Raz to jest siłownia, raz to jest do gimnastyki. One same nauczyły się potem chodzić, potem te starsze uczyły te młodsze, trzymały je za rękę, tam jest w ogóle teamwork, zrobiły sobie takie seesaw, seesaw, też z pozwalanych, słuchajcie, gałęzi. A dzisiaj idziemy budować tam kuchnię w tym lesie. I tym sposobem my wszystkie odpoczywamy tam, co więcej tam nasi znajomi zaczęli się dopytywać i interesować się, a w ogóle co to, a jak to. I nas tam, słuchajcie, za chwilę coraz więcej będzie osób też chodziło i już chodzi. I w ten sposób ja dbam o siebie, bo ja bardzo przymulam na zimę i teraz tak jakby nie próbuję się szarpać, ze sobą walczyć, tylko po prostu w ten sposób się sobą opiekuję, że jak potrzebuję iść spać, to idę spać bez dyskusji. I że codziennie jestem w lesie i to służy tym dzieciom przede wszystkim, a przy okazji też i mi, więc ja wiem, że jest takie, słuchajcie, teraz parcie, że wszyscy musimy być na 100%, ale pytanie, czy my nie możemy chociaż przez 15 minut nie być na 100%. Czy my chociaż przez 15 minut dziennie nie możemy po prostu być na pół gwizdka w tym lesie, na zero gwizdka, na zero. Po prostu jestem teraz w lesie, nie mam mnie dla świata. Na ostatni koniec, słuchajcie, bo już gadam strasznie długo, mam nadzieję, że to wytrzymacie. Ostatnio kupiłam sobie roślinkę, bo ja generalnie mam świra na punkcie roślin doniczkowych ostatnimi czasy.
I kupiłam sobie roślinkę i co? Okazało się, że roślinka nie jest wcale doniczkowa, tylko że ona na zewnątrz potrzebuje sobie mieszkać. No i mówię koleżance, że to ja ją będę trzymać na parapecie. Ona mówi, ona ci zdechnie. I mówię, no ale, bo ona potrzebuje słońca. Ja mówię, no to ja ją będę trzymać na nasłonecznionym parapecie. A ona mówi, nie rozumiesz tego, ta roślina ci zdechnie, chyba że ją wyniesiesz na balkon albo do jakiejś zimnej piwnicy. Ja mówię, ale dlaczego mam to robić? A ona mówi, bo ta roślina potrzebuje zrzucić liście na zimę, potrzebuje wejść w stan hibernacji i dopiero będziesz mogła znowu ją mieć na tym swoim balkonie przez cały rok, ale musisz pozwolić jej przejść ten cykl spowolnienia, bo inaczej ci zdechnie, zmarnieje. I z tym was zostawię, że koza wie, a ty się będziesz szarpać. Roślina to wie, roślina nawet wie, nie istota taka myśląca, roślina. I ona to wie, ona ma to zakodowane w sobie. I ty też to masz sobie zakodowane, żeby jednak umieć czasem zwolnić i skierować się swoje wszystkie myśli, uwagę, emocje, nie w to, żeby tak pędzić straszliwie, ale też na siebie, na wewnątrz siebie, bo inaczej zmarniejesz, tak jak ta roślina. Moi miśki, życzę Wam, żeby dzisiejszy dzień stał się najcudowniejszym dzionkiem Waszego życia dzisiaj. I pamiętaj, Ty jesteś w stanie go takim uczynić przez to, jakie działania podejmujesz, przez to, na czym się skupiasz oraz przez to, na ile jesteś w stanie zaakceptować fakt, że czasem naprawdę potrzebujesz zwolnić i zaakceptować to jako coś absolutnie najnormalniejszego w życiu, jako część tego cyklu, część twojego życia, a nie jako słabość, z którą należy walczyć. Moi miśki, dzisiaj wieczorkiem poprowadzę dla Was webinarium. Bądźcie na pewno, bo to zawsze jest super impreza, zawsze jest kapitalnie, zawsze jest rewelacyjna energia, zawsze się bardzo wiele nauczycie, także bądźcie koniecznie. Pamiętajcie też, że będą dwa jeszcze inne terminy, jeszcze można zobaczyć w piątek, można być z nami i w niedzielę, więc koniecznie się zapisujcie, ściskam, pozdrawiam i do zobaczenia, cudownego poranka, cudownego dnia, no i cudownego życia.